Dobra, inaczej, przegrany, przegrany chodzi do każdego i mówi mu, że przejebał z drugim.
Słuchaj, stary.
No przegrałem, siemanko, przegrałem z fukajem. Siema, przegrałem z fukajem, przegrałem z fukajem. Przegrałem z fukajem. Ej, przejebałem z fukajem w FIFA.
Prawda, dobry. Przejebałem z fukajem.
Znowu?
No.
Czwarty raz?
Drugi raz, kurwa.
Siemanko, przejebałem z fukajem znowu FIFA.
Znowu?
No.
Witam w kolejnych zakładach z Fukajem, ale tym razem nie gramy w FIFA, tylko gramy w szachy. Mata w piętnastu wyliczyłem, ja pierdolę.
Tak, przegrałem z Fukajem w szachy.
Przegrałem z Fukajem w dog surfing.
Przegrałem z Fukajem skok na dechę do kałuży z błotem.
Przegrałem z fukajem w Quidditch.
Przegrałem z fukajem skoki narciarskie.
Przegrałem z Fukajem w krzyżówkę.
Przegrałem z Fukajem w waterpolo.
Przegrałem z fukajem w FIFA dwa razy. Wczoraj raz, a dzisiaj drugi raz.
Dziękuję wam bardzo. Do widzenia.
Tak go kiedyś rozkurwię w szach.